Weź baterię, a nóż będzie ostry jak nigdy. Stępiony nóż kuchenny naostrzy zwykła bateria. Kiedy nóż już nie tnie tak dobrze, jego używanie to męczarnia. Zgniata pomidory, zamiast je ciąć. Cięcie innych rzeczy przychodzi z trudem. Test z kartką papieru pokazuje, że nóż co prawda tnie, ale ledwo, ledwo. Nasze babcie ostrzyły nóże kubkiem. Moja babcia też miała do tego swój ulubiony kubek. Odwracała kubek do góry dnem. Na spodzie kubka była szorstka krawędź bez połysku. Na kubku ostrzy się noże pod odpowiednim kątem. Trzeba o tym pamiętać. Możesz naostrzyć tak nóż z obu stron, ale nawet po takim ostrzeniu nóż nie jest jak brzytwa. Dlatego potrzebujesz baterii. Najpierw jednak weź pastę do zębów, obojętnie jaką, nałóż ją za pomocą patyczka przy krawędzi ostrza. Nie rób tego palcami, żeby się nie skaleczyć. Pastę nałóż też z drugiej strony. Teraz weź baterię. Zdejmij z niej folię. Znajdź miejsce, gdzie jest jej krawędź i tam zacznij ją ściągać. Chwyć baterię i zacznij nią przejeżdżać wzdłuż ostrza pod delikatnym kątem, od czubka noża do rękojeści. Zrób to wiele razy. Odwróć nóż i użyj baterii też z drugiej strony. Tak naostrzony nóż w końcu będzie idealny. Możesz w ten sposób naostrzyć wszystkie swoje noże, bez problemu utnie nawet miękkie pomidorki. Kartkę też przetnie bez problemu. Najlepszy trik z winogronem, jaki widziałam. Połóż na stole ściereczkę kuchenną i połóż na niej gałązkę z owocami. Następnie przykryj ją ściereczką. Zacznij delikatnie rolować winogrono. Rób też okrężne ruchy rękami. Po chwili zdejmij ściereczkę. Wszystkie owoce same odpadną od gałązki. W parę sekund będą zerwane, a ty nie będziesz już marnować na to czasu. Genialne, prawda? Z tego triku powinno korzystać się w każdym domu. Przy użyciu noża i papieru do pieczenia można w wygodny sposób przechowywać masło. W małych i wygodnych porcjach. Kawałki papieru do pieczenia chronią kawałki masła przed sklejaniem. Dzięki temu można je mrozić oraz roztapiać. Wystarczy wyciąć kawałki papieru i nałożyć je na nóż podczas krojenia. Następnie zawinąć kawałki dookoła i włożyć do plastikowego pudełka. Takie masło można przechowywać w lodówce lub zamrażarce. Szuflada pod piekarnikiem ma ukrytą funkcję. Będziesz w szoku, do czego służy. Wcale nie powstała do przechowywania patelni i blaszek. Ta niepozorna część kuchni przyda się podczas gotowania. Gdy wyjmujemy danie z piekarnika i nie chcemy, żeby szybko ostygło, wystarczy otworzyć szufladę pod kuchenką i włożyć je do niej. Sprawdzi się również do przechowywania resztek lub porcji dla spóźnionych gości. Piekarnik, który działa nad nią, skutecznie ją ociepla. Dzięki temu danie dłużej będzie ciepłe.
Wiedziałeś o tej funkcji szuflady? Masz taką w swojej kuchni? Korzystasz ze świeżych ziół podczas gotowania? Ten trik oszczędzi ci sporo czasu. Nie obrywaj gałązek rękami. Jest to strata czasu. Wystarczy zwykła kuchenna tarka. Należy oderwać zioła z łodygami. Przełożyć je przez największe oczko i pociągnąć. Listki, czyli najbardziej aromatyczna część ziół, zostanie na tarce. Łodygi oderwą się przy samych listkach. Znałeś takie zastosowanie dla tarki? Podczas gotowania nie wiesz, co zrobić z pokrywką? Wystarczy położyć ją na uchwyt garnka i zahaczyć o rant garnka. Nie będzie brudzić blatu i zawsze będzie pod ręką. Genialne! Nie przepłacaj za robot kuchenny. Zwykły mikser zyska nową funkcję, która sprawi, że gotowanie będzie o wiele przyjemniejsze. Jeśli twój mikser nie posiada uchwytu, możesz zastąpić go zwykłym rusztem z piekarnika. Wystarczy położyć go na środku miski, następnie położyć na nim mikser i włączyć go. Będziesz mieć wolne ręce do dodawania składników. Ręce nie będą już boleć po długim miksowaniu. Zatyczka do butelki oleju ma ukrytą funkcję. Pod żadnym pozorem nie wyrzucaj jej do śmieci. Większość ludzi nie ma o tym pojęcia, choć codziennie korzystają z oleju. Ten trik sprawia, że gotowanie jest przyjemniejsze. Po zakupie nowej butelki oleju pamiętaj o tej czynności. Nowa zakręta będzie zaklejona zatyczką. Należy ją zdjąć, ale pod żadnym pozorem nie wyrzucaj jej do śmieci. Ma genialne zastosowanie. Podczas nalewania oleju zwykle rozchlapuje się i przelewa. Ten patent sprawi, że butelka będzie bardziej precyzyjna. Zatyczkę należy odwrócić i włożyć z powrotem do zakrętki. Zawleczka powinna zaczepić się o jej wnętrze tak, żeby nie wypadała podczas używania. Dzięki niej odmierzanie oleju będzie łatwiejsze. Nie będziesz przesadzać z jego ilością. Pozwoli to zmniejszyć kaloryczność posiłków i zaoszczędzić na oleju. Znałeś tą ukrytą funkcję zatyczki do oleju? Nałóż pastę do zębów na nóż, będziesz zachwycony z efektów. Jeśli nóż jest tępy, a ty nie masz ostrzałki, ten trik z pewnością ci się przyda. Nałóż pastę do zębów na ostrze noża z jednej i drugiej strony. Następnie weź ceramiczną miseczkę i połóż ją do góry dnem. Posyp ją obficie solą oraz dodaj łyżkę octu. Nóż pocieraj pod kątem o kant ceramiki. Sól i pasta dezynfekują ostrze oraz wzmacniają efekt ostrzenia. Ceramika to świetny zamiennik ostrzałki. Nóż będzie ciąć jak nowy. Robię tak raz w tygodniu, żeby pozbyć się pleśni. Gąbki, zmywaki i szczotki, które leżą w zlewie, włóż do miski. Następnie posyp je obficie solą. Ma ona właściwości oczyszczające i dezynfekujące. Zalej całość wrzątkiem i zostaw na kilka minut.
Sól i wrzątek usuną z ich powierzchni bakterie, grzyby i pleśń. Tak wyparzone gąbki będą higieniczne i bezpieczne dla zdrowia. Brzydki zapach również zniknie.
Od kiedy czyszczę w ten sposób kuchenkę, rachunki za gaz są o wiele mniejsze. Ponadto gotowanie jest o wiele szybsze, a moc palników większa. Każdy, kto ma kuchenkę gazową, powinien od czasu do czasu porządnie ją wyczyścić. Resztki jedzenia i kurz mogą zapychać palniki i ich wewnętrzne części. Jeśli kolor płomienia zmienia się podczas gotowania, to znak, że czas na sprzątanie. Zdejmij palnik z kuchenki. Weź pastę do zębów i wyciśnij ją na metalową część. Następnie za pomocą silikonowego pędzelka rozprowadzamy ją dokładnie w zakamarki. Jeśli nie masz pędzelka, możesz użyć starą szczoteczkę do zębów lub palce. Ważne, żeby zrobić to dokładnie. Pasta powinna pokryć całą powierzchnię. Powtórz czynność z każdym palnikiem i włóż je do miseczki. Wsyp do niej dużą łyżkę soli. Następnie dodaj łyżkę sody oczyszczonej. Ma ona świetne właściwości czyszczące. Na łyżkę wlej sporą porcję płynu do mycia naczyń i dodaj go do miski. Jego właściwości odtłuszczające świetnie poradzą sobie z przepalonym olejem i tłustymi plamami. Całość zalej ciepłą wodą i zostaw na 30 minut. Po tym czasie wyjmij pojedynczo każdą część i przetrzyj ją gąbką. Wystarczy parę razy potrzeć, a brud sam odchodzi z powierzchni. Czyszczenie kuchenki będzie łatwe i przyjemne. Teraz przejdziemy do czyszczenia pozostałej części kuchenki. Potrzebna będzie folia spożywcza. Oderwij mały kawałek i owiń nim iskrownik. Następnie spryskaj ją płynem do czyszczenia kuchni. Nie szoruj jej gąbką. Zamiast tego weź rolkę folii spożywczej. Rozwiń ją nad kuchenką i przykryj ją. Zostaw na 15 minut. Wzmocni ona działanie płynu. Dzięki temu ty będziesz mieć mniej pracy. Po tym czasie wystarczy zdjąć folię. Pamiętaj również, żeby zdjąć ją z iskrowników. Resztki jedzenia przykleją się do niej. Teraz wystarczy przetrzeć mokrą gąbką i gotowe. Patyczkami do uszu przetrzyj wewnętrzną część palnika, żeby usunąć z niego resztki brudu i wody. Dzięki temu gaz będzie swobodnie wydobywać się. Tak wyczyszczona kuchenka ma większą moc. Rachunki za gaz będą mniejsze, bo palniki będą działać jak należy.